Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film z mierzeniem e, trzech sukienek z bonprix. E, robiłam zamówienie dla moich chłopaków. Wspominałam Wam o tym, że e, robię takie zamówienia od czasu do czasu i, e, i rzeczy dla mnie, ale też rzeczy dla chłopaków teraz na wyjazd, t-shirty, jakieś tam krótkie spodenki powybierałam e, i tak po prostu gdzieś tam zaplątały mi się do koszyka trzy sukienki, trzy sukienki, które, które mi się spodobały. I dzisiejszy film to będzie taki trochę właśnie miszmaszowy i bardzo ekspresowy film, bo ta pierwsza sukienka, którą mam już na sobie, jest taka letnia plażowa, druga jest super elegancka, a trzecia taka uniwersalna, więc zapraszam na taki film dzisiaj z trzema sukienkami, które mi się spodobały w Bonprixie. Tak po prostu wpadły mi w oko, zamówiłam i jestem tutaj, jestem tutaj dla Was z mierzeniem. Więc tak, zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do um, zostawienia subskrypcji, jeżeli takie filmy spontaniczne też Wam się podobają, takie no można powiedzieć bez motywu przewodniego. Na spontanie coś mi wpadło w oko, jestem i e, pokazuję. Linki do tych sukienek zostawię Wam na dole oczywiście. Um, Zachęcam do obejrzenia poprzednich filmów z Bonprixa, w których to tam mierzyłam e, basiki, w których mierzyłam piżamy, e, jakieś tam t-shirty. Linki zostawię Wam tutaj w kartach, zobaczcie sobie, bo są to takie mm, podstawy garderoby, które warto mieć. A dzisiaj taki dodatek, więc zaczynamy. Zaczynamy od tej czerwonej sukienki, którą mam na sobie. Mam ją w rozmiarze pięćdziesiąt dwa i wydaje mi się, że jest tak dopasowana. No, powiem Wam, na styk. Dopasowana jest naprawdę e, na styk, e, ale wydaje mi się, że dobrze leży. Wydaje mi się, że bardzo fajnie leży. Tak jak mówię, rozmiar pięćdziesiąt dwa jest to taka, e, mi się wydaje, że to jest bawełna, ale sprawdźmy to, sprawdźmy to. sto procent wiskozy, moi drodzy, sto procent wiskozy. Tak mi się wydawało, trochę bawełna, trochę wiskoza. Wiskoza z takiego materiału gniecionego, takiego jak to się mówi, krepowanego, z przepięknym dekoltem. No zobaczcie tylko na to, ale po kolei. Krótki rękawek, kolor taki, ja bym powiedziała, że to jest taki czerwony pomidorowy, taki czerwono-pomarańczowy kolor. Tutaj ma wykończenia takie jakby właśnie z koronki, takie panele z koronki, z, z takiego jakby szydełka. Tutaj przy, przy dekolcie, to są takie półprzeźroczyste, zobaczcie, co tam prześwituje, coś tam nie prześwituje. Plus do tego jest taki pas, odcięcie zaraz pod biustem, odcięcie, no to nie jest talia, to jest odcięcie zaraz pod biustem, tym samym właśnie panelem, który leci dookoła. Z przodu jest bardzo sztywno, ale z tyłu już mamy gumeczkę. Z tyłu na plecach już jest gumeczka, jest też ten panel, tak sobie go teraz wyczuwam. Jest ten panel.
Nie, słuchajcie, okłamałam was. Ten panel jest tylko z przodu, a z tyłu jest gumka taka, no wiecie, taka plażówka szeroka. Więc to się wszystko ładnie dopasowuje, więc dobra, trochę inaczej. Tak słyszałem, jak ten panel się tam rozciąga z tyłu. No nie rozciąga się z przodu, jest naprawdę właśnie tak sztywna, a z tyłu jest gumka. Dzięki temu to się wszystko ładnie dopasowuje. Z tyłu też jest ten dekolt i z tyłu też są te panele, zobaczcie. Taki też dosyć głęboki, ale też bez szaleństw. Te panele są takie dosyć sztywne, ale ogólnie bardzo, bardzo ładnie to wygląda, bardzo ładnie to się prezentuje. No i nie powiedziałam chyba najważniejszego, że sukienka jest maxi, że sukienka jest do ziemi. Pod spodem ma podszewkę, taką dosyć przyjemną. Może nie ma za dużo tutaj materiału, bo ten materiał, e, pokażę wam go, o co chodzi. Ten materiał jest taki mięty i przez to jest lekko naciągliwy, przez to on też trochę tak kurczy, on też się tak zbija, em, więc nie ma tak jakby za dużo tego materiału, no jakby jest, ale on się zbija, więc tak ładnie okala sylwetkę i zjeżdża na sam dół. E, dla mnie długość, no sięga po same pięty, słuchajcie, więc jest możliwość, że ja tą sukienką szorowałabym po ziemi, aczkolwiek ja stoję teraz tutaj na bosaka. Na bosaka tutaj stoję i do was gadam, więc jakbym ubrała jakikolwiek but, może nie japonkę na płaskiej podeszwie, mm, ale jakiś po prostu but typu z jakąś, z jakąś kuturą, z jakąś podeszwą, nawet po prostu tak kilka centymetrów, to już będzie dobrze, już po prostu będzie wyżej, już się nie będzie szorowało po ziemi. No ta sukienka kojarzy mi się tak z taką grecką boginią, jest naprawdę taka posągowa, tworzy taką posągową sylwetkę i dodatkowo jeszcze jakbyście miały ochotę założyć rzeczywiście buty na obcasie, żeby się tak podwyższyć jeszcze, no to będzie genialnie wyglądała, więc ona jest taka typowo letnia, typowo wyjściowa, kolor czerwony, power color, e, zwiewna, wiskozowa, no moim zdaniem idealna na, e, na lato właśnie. Wszystko jest ładnie podkreślone, nawet brzucha za bardzo nie podkreśla. Zwracam na to uwagę, żeby to nie była taka mocna ciążóweczka, więc no, no ten sexy dekolt moim zdaniem jest bardzo okej. Eee, no, no, no jest, nie? Jest sexy, jest duży, tutaj coś prześwituje, być może będzie prześwitywał e, biustonosz. Moim zdaniem to nie przeszkadza, moim zdaniem wygląda to sexy, moim zdaniem nie wygląda to wulgarnie, więc taka kiecka na sam początek dzisiejszego mierzymy. Dajcie znać, co sądzicie. Druga sukienka, która mi się spodobała, To fuksjowa sukienka z długim rękawem. I tak ostatnio sobie stwierdziłam, że no chyba nie będzie filmu na moim kanale, w którym to nie będzie występowało jakieś ubranie w takim kolorze. Więc jakby idę, idę, idę tym tropem i jakby w każdym, w każdym właśnie z, z moich filmów pojawia się jakaś fuksja. Więc mamy tutaj sukienkę, mam ją w rozmiarze tym razem pięćdziesiąt cztery, z długim rękawem, z długim rękawem, z gumką przy rękawie, z pięknym dekoltem. Tutaj troszeczkę bufiaste rękawki, e, takie przymarszczone, o zobaczcie, piękny dekolt, też taki mm, po prostu ładny, duży, fałeczka, robi to, co ma robić, naprawdę mi się podoba. E, odcięcie mamy tym razem w talii, nie pod samym biustem, ale w talii. E, jakby nie mamy takiej szerokiej gumy, tylko mamy taki panel z dwoma gumami. Jedna guma jest u góry, druga jest na dole. E, I ten panel jest dookoła właśnie talii, odcina najcieńsze miejsce. U mnie jest to właśnie najcieńsze miejsce lekko pod biustem. Dobrze to wygląda. No i na dole mamy spódnicę. Na dole mamy spódnicę, na dole mamy rozszerzanie. Pod, pod spodem mamy też um, podszewkę i jeśli chodzi o długość, to u mnie sięga w połowę łydki. Nie powiedziałam, ile mam wzrostu, metr sześćdziesiąt pięć, więc u mnie jest w połowie łydki, więc jest taka midi. Jest to kolor taki właśnie fuksjowo-biskupi. I co do materiału, materiał jest poliestrowy. Materiał w dotyku jest poliestrowy i czuć, że po prostu jest to poliester. Jest to poliester z re- recyklingu. Tak nas tutaj poinformował bonprix, więc oczywiście wierzymy w to. Jest taki miły w dotyku ten poliester. Jest bardzo fajna w dotyku ta, ten materiał, ta kiecka, więc powiedziałabym właśnie, że na jakąś uroczystość albo na jakąś, na jakąś imprezę rodzinną będzie się sprawiała fajnie. Może nie na jakieś super e, e, ciepłe dni, no wiadomo, mamy tutaj długi rękaw, ale tak jak teraz były komunie, tak jak jakieś e, wesele majowe, e, czy jeszcze czerwcowe, kiedy będzie chłodno, kiedy na przykład pada deszcz, no to wydaje mi się, że taka sukienka będzie spoko, ona ma tą podszewkę, także nic nie prześwituje. Tutaj ładnie się układa ten długi rękaw, no naprawdę jest taka fajna, elegancka, e, też nie jest przestrojona, myślę, że i na obiad niedzielny do teściowej, e, i na jakąś właśnie imprezę rodzinną większą też się nada, więc od razu wpada mi w oko. Na ten poliester, tak jak mówię, Jest, ale nie jest najgorszy. Ja już potrafię rozpoznać po prostu w dotyk. Wystarczy do, w dotyk. Wystarczy dotyk. Ten poliester bardziej przypomina mi wiskozę, powiedziałabym, niż, e, niż e, taki po prostu chamski poliester typu e, pokrycie parasola. Ja to zawsze tak mówię, jak ja dotykam jakiegoś poliestru i to mi się kojarzy z pokryciem parasola, to już po prostu amen. Więc taka sukienka, no tak w kamerze wygląda, jakby to był kolor taki bardziej fioletowy, taki biskupi, ale czy ja wiem, no jest to taka mocna, mocna fuksja, naprawdę pięknie się prezentuje i, i jak najbardziej na plus. Po przymierzeniu stwierdzam, że jak najbardziej na plus. Ostatnia sukienka, którą mam do pokazania, to jest taka typowo weselna kiecka. Zamówiłam ją bardziej z ciekawości, żeby ją Wam pokazać, żeby zobaczyć, jak, jak ona się prezentuje. No i mam tutaj rozmiar pięćdziesiąt cztery, jest to pudrowo-różowa sukienka. Jak możecie zobaczyć, bez ramionczek, z takim jakby gorsetem. Nie jest to gorset, jest to góra. Góra tej sukienki jest właśnie tego typu. Tutaj mamy taki dekolt, tu mamy tak ładnie zabudowane. Tutaj mamy taką koronkę błyszczącą. Jest ładnie tutaj wszystko dopasowane na pierwszy rzut oka. Jest odcięcie w talii i na dole mamy taką szyfonową spódnicę do dołu, bo jest to sukienka maxi. E, szyfonową spódnicę do dołu z taką błyszczącą podszewką, ale ona jest jakby pod spodem, więc tego nie widać. Pięknie się prezentuje, piękna długość. Proszę Was, nie zhejtujcie mnie za, za przebitki, na których to ubrałam sobie moje białe sneakersy. No niestety wszystkie buty na obcasie w tym momencie są w składziku bardzo, bardzo głęboko, więc zanim ja bym je znalazła, to ten film oglądalibyście pewnie w lipcu albo w sierpniu, więc sorki. Lepiej tak niż na boso, <laughs> ale wyobraźcie sobie mnie no w szpilkach, wyobraźcie sobie mnie na wysokim obcasie i to już inaczej wygląda. Wierzę w waszą wyobraźnię, wierzę w was, wierzę w to, że sobie potraficie to zwizualizować. No i rzeczywiście ta kiecka wtedy wygląda inaczej. Ma takie szerokie tutaj e, ramionczka. Z tyłu mm, to wygląda tak. Widać mój stanik. Stanik mam bardzo w, pod-, w bardzo podobnym kolorze jak ta kiecka. I jest taka guma. Jest taka szeroka guma z tyłu, dzięki czemu to się wszystko tutaj dopasowuje. Ten pas tutaj się w miarę dopasowuje i ten gorset się dopasowuje. Ja myślę, że spróbowałabym z rozmiarem mniejszym. Dlaczego? Dlatego, że tutaj ten gorset jest przewidziany na większy biust. Zobaczcie, tutaj mi odstaje, tutaj mi odstaje. E, zlatują mi te ramionczka. Tutaj, zobaczcie, jest sporo miejsca.
O, jest tak luźno, jest po prostu tak luźno, widać, że to jest niedopasowane i jest luz w tym gorsecie, więc ja bym pokusiła się o rozmiar mniejszy, tak jak mówię, na sobie mam pięćdziesiąt cztery i ona jest taka luźna, i ona jest taka luźna, i ona jest taka jakby przyjemna do chodzenia, ale tak jak mówię, pokusiłabym się o rozmiar mniejszy, no bo skoro mamy z tyłu tą gumę, z tyłu ta guma jest taka właśnie ala plażowa, ale nie wygląda najgorzej, bo jest na całych plecach, ma, jest cały panel na całych plecach. No i ona się będzie rozciągać i ona się będzie, ona się rozciągnie nawet po prostu przy tym rozmiarze pięćdziesiąt dwa, kiedy to po prostu w, w, okaże się, że właśnie w rozmiarze pięćdziesiąt dwa te miseczki są mniejsze, to wypełnienie, to miejsce tutaj zostawione na biust jest, jest mniej tego miejsca, więc w biuście tutaj ładnie się ułoży, a gdyby coś trzeba było mm, powiększyć, no to guma z tyłu się rozciągnie. Więc całkiem fajnie pomyślana jest ta sukienka z tym szyfonem. Bardzo ładny kolor. E, no ogólnie no podoba mi się, bardzo mi się podoba. E, tak już można powiedzieć, coś e, patrzę w tej kwestii na weselicho, które mnie czeka dopiero za rok, na przyszły rok, na czerwiec. Więc... E, no dajcie znać, co sądzicie. Pamiętajcie, że nie mierzymy tutaj kiecki z, mm, z salonu ślubnego, z salonu weselnego, takiej kiecki z, z typowego sklepu ślubnego, tylko po prostu, można powiedzieć, z sieciówki, tylko po prostu z Bonprixa, więc kurczę, wydaje mi się, że spoko, że bardzo spoko. Mm. Mogę się doczepić do jednej rzeczy, która by mi w niej nie pasowała, to, że są ramiona. To, że są ramiona i plecy bardzo otwarte. To by mnie troszeczkę tak jednak kusiło do tego, żeby coś zarzucić na wierzch, no ale gdzieś tam się będziemy, będziemy roznegliżować, roznegliżowały na, na weselu, więc kurczę, no jakby były takie małe rękaw-, rękawki albo coś takiego motylkowego, to by było coś lepiej, ale nie spoczniemy, nie spoczniemy, nim, nim, nim dojdziemy, <laughs> nim nie znajdziemy fajnej kiecki weselnej na przyszły rok, także spokojnie na ten rok Wam pokazuję, że jest w plus size coś takiego. E, długa sukienka maxi, bardzo, bardzo elegancka i bardzo taka, mm, można powiedzieć nawet balowa. No i to już wszystko. Wszystkie trzy sukienki, które miałam Wam do pokazania. Dajcie mi znać, która z, z nich Wam się spodobała najbardziej, która do Was najbardziej przemówiła. Do mnie zdecydowanie czerwona, naprawdę piękna, naprawdę na wiele, e, okazji, naprawdę maxi, taka z prawdziwego zdarzenia, jak się patrzy, pięknie dopasowana, więc czekam na Wasze opinie, piszcie w komentarzach oczywiście. Em, I cóż, no, dajcie mi też znać, czy lubicie takie <laughs> mierzymy spontaniczne, takie po prostu kupiłam, przybyłam, przymierzyłam i nagrałam i wrzuciłam <laughs> na YouTube. Dajcie mi znać, czy e, takie filmy też Wam się podobają. Zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o tym, zostawcie subskrypcję, jeżeli tu jesteście pierwszy raz i, i nie wiecie, co zrobić, jesteście zakłopotani, co by tutaj zrobić, no to klikajcie łapkę w górę i zapraszam do subskrybowania. Zapraszam też na mój kanał vlogowy. Na kanale vlogowym już niedługo będą vlogi z wakacji, z naszego wyjazdu, więc zapraszam i zapraszam też na mojego TikToka. Na TikToku mam nick Madziof. Ja wiem, że się niektóre wzbraniacie nad, nad TikTokiem, ale możecie go założyć tylko po to, żeby wbijać do mnie na live'y. Live'y są raz w tygodniu, więc zapraszam Was na te live'iki. No, więc tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!